Część trzecia wizji apokaliptycznej, którą opisał Giorgio Dibitonto w książce Aniołowie w statku kosmicznym. Aby dobrze ją zrozumieć, zachęcam do wysłuchania pierwszej części, którą nazwałam Czas się wypełnił, i drugiej części, którą nazwałam Podnieście głowy. Przypomnę, że Giorgio widzi miliony i miliony jaśniejących ludzi podniesionych przez aniołów na pokłady ogromnej ilości statków kosmicznych zgromadzonych na niebie nad całą planetą. I kontynuuje opowiadanie swojej wizji i tu cytuję. Teraz ten ogień kontynuuje ogarnianie Ziemi i przenika ją. Jaki to spektakl! Widzę też miliony ludzi, którzy pozostali i którzy szarpią się i starają się uwolnić ze środka tych płomieni, które są manifestacją Boga. Ten ogień jest ujawnieniem się Boga. Lecz dla tych ludzi jest, jest on jakby udręką, tak jakby byli w środku płonącego stosu. Rzucają się na ziemię, biegają, uciekają, tarzają się. Później widzę jakąś osobę spalaną przez ten ogień. Jaka to różnica! Inni zostali porwani przez boski ogień. Czyli to nie Bóg ich męczy, lecz to oni odrzucają Go. Teraz widzę, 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 przybywają ogromne sztormy, sztormy chyba pojazdów kosmicznych. Nie wiem, jak ich nazwać, bo są zdeformowane, ciemne, czarne, jakby chmury przed burzą. Bardzo brzydkie. Przybywają, nie wiem ile ich jest, ale bardzo dużo, nieokreślona liczba. Nie zatrzymują się w powietrzu, pędzą w stronę tych wszystkich osób. Zrozumiałem, że to zło ich zabiera. Są to moce złego, który zabiera to, co jest jego, tych, którzy należą do jego królestwa. Jest to wizja bardzo bolesna, bardzo, bardzo brzydka, prowokuje ogromny żal i gorycz. Chce mi się płakać z rozpaczy. Jest ich bardzo dużo, z pewnością więcej niż liczba tych, co zostali podniesieni. O mój Boże, dlaczego?
Siły ciemności oddaliły się wszystkie. Zniknęli ci wszyscy synowie złego i nie ma ich więcej. Teraz ziemia cała jest jakby morzem ognia. Ten ogień kontynuuje, przebiegając ją, obejmuje ją całą. Wydaje się, że nie oszczędza niczego, ani jednego ziarenka piasku, niczego. Ziemia jest ogniem, który płonie jak rozżarzony węgiel i pali się, i można by powiedzieć, że za chwilę nie zostanie już nic. Natomiast mówią mi, że to Bóg oczyszcza całą ziemię, stwarzając ją jakby na nowo, dla tysiącletniego królestwa. Ale to jest spektakl. W jakiś inny sposób widzę inne światy, które też płoną, ale widok ziemi bardziej mną wstrząsa, bo widzę ją lepiej i może dlatego, że znam ją najbardziej. Większa część tej operacji stała się na ziemi. Nie wiem, może dlatego, że widziałem ją z bliska. Jakiś głos mówi mi: na ziemi powstał grzech pierworodny, na ziemi umarł i zmartwychwstał Syn Boga. Na ziemi został pokonany buntownik ze wszystkimi swoimi oddziałami, które ze sobą sprowadził, i wszyscy jego sprzymierzeńcy zostali pokonani. Oto teraz wygląda na to, że ten ogień kieruje się do statków gwiezdnych, w stronę nieba, wycofuje się coraz bardziej. Ziemia powraca, mówi do mnie głos, do pierwotnego stanu i mówią mi, że staje się o wiele, wiele piękniejsza niż była w Edenie w swoim pierwotnym stanie. Pokazują mi przyrodę, która powróciła do swojego pierwotnego stanu, niezanieczyszczona, wiele piękniejsza niż była na początku. Podobna jest do tej, którą widziałem na cudownej planecie, którą zwiedziłem i o której opowiedziałem w książce Aniołowie w statku kosmicznym.
Oceany, morza, lasy, równiny, góry, pagórki, łąki, drzewa, kwiaty. Widzę wiele zwierząt. Jak widzę, wydaje się, że zwierzęta nie zostały uniesione, ale ten ogień jakby ich przywrócił do życia, zregenerował, zmartwychwstał. Ten ogień nie wyrządził nic złego zwierzętom, tak jak nie zniszczył przyrody i wszystkich innych rzeczy. Przeciwnie, wszystko odbudował, dał nowe życie, o wiele piękniejsze. Oto ogień oczyszcza również tych, którzy nie zaakceptowali podniesienia. Ale oto głos, który mówi: świat ten, który był wcześniej, już nie istnieje. Bóg uczynił nowiusieńkie wszystkie rzeczy. Teraz jest tak, jakbym i ja został porwany, nie przez ogień, ale przez jakąś moc, siłę. Moc Boga mnie porwała, podnosi. Docieram do statków kosmicznych i oto teraz wchodzę do tego cudownego światła. To jest cudowne! Wszystkie statki są jakby połączone, tak jakby był jeden jedyny statek kosmiczny w niebie i na ziemi. Są śpiewy, muzyka, jaśniejące światło. Nie jestem w stanie opisać, co widzę, co czuję i przeżywam. To jest radość wszystkich. Oto Rafał, oto Rafał, och, jakże jest uroczysty i radosny. I mówi: nareszcie nastał dzień pański dla wszystkiego i dla wszystkich. Nareszcie wybrani powrócili do domu Ojca. Oto mieszkanie Boga wśród ludzi. Nie ma już śmierci, ani żałoby, ani rozpaczliwych krzyków, ponieważ Jezus Chrystus z Bogiem Ojcem i z Duchem Świętym uczynili wszystko nowe, wszystkie rzeczy nowe.
Zadaję pytanie, które już wiele lat wcześniej zadałem. Rafał, a ci wszyscy, którzy zostali wzięci przez siły złego? Rafał odpowiada. Oni to wybrali, chcą tego, chcą tego z uporem. Lecz jest sprawiedliwością, aby męczennicy i ci, którzy walczyli przeciw złu i opierali się przemocy świata i którzy cierpieli z Jezusem, jest sprawiedliwością, aby teraz mieli tę radość i Ojciec ma zamiar wyprawić dla nich przyjęcie, jakiego jeszcze nie było. Oto teraz jest manifestowany początek tysiącletniego królestwa. Później Rafał mówi do mnie, że Ojciec potem pomyśli i zajmie się tymi, którzy Go odrzucili, aby i oni również kiedyś powrócili do radosnego domu Ojca. Rafał mówi mi, i tu kończy się wizja, że po krótkim czasie zejdziemy wszyscy na ziemię i do każdego mieszkania Ojca na czas trwania tysiącletniego królestwa. I zła już nie będzie. Będziemy trwać w oczekiwaniu na przeminięcie, na koniec tysiącletniego królestwa, kiedy to siły złego będą jeszcze raz chciały spróbować zdobyć miasto świętych, ale na nowo ogień Boży pochłonie ich i zwycięży. I wielu z tych, którzy zostali zaniesieni na cztery strony świata, nawrócą się i będą zbawieni w zmartwychwstaniu. Koniec cytatu. Kto stara się żyć według wskazówek i nauki Jezusa, nie ma się czego obawiać. Bóg nie przestrasza swoich dzieci, mówi Giorgio Dibitonto, ale czyni wszystko nowe.